Witam Państwa serdecznie w kolejnym odcinku podcastu Veritas to My. Dzisiaj odcinek, w którym przytoczymy historię jednej z naszych opiekunek. Historia została nadesłana przez panią Anettę. Pani Anetta pisze. Dziś mija kolejny dzień pracy w Waldershof. Dzień, bo jeszcze nie liczę, zaczynam liczyć, gdy już jest tydzień do odjazdu. Po prostu tak czas szybciej mija. Ale w sumie to tu czas leci szybko. Obie, ja i moja podopieczna, lubimy aktywne życie. Dziś opowiem Wam o wizycie w Altenheim. Cztery damy, jedno bingo i sok z aronii. Tak zatytułowała pani Anetta swoją opowieść. Godzina ósma. Gertruda siedzi przy stole, wpatrując się w kalendarz z miną generała planującego ofensywę. Anetto, dziś jedziemy do Emmy, Loretty i e, Waltraudy. Dom spokojnej starości, złota jesień. O, miło. Nie miło, strategicznie. Trzeba pokazać, że jeszcze żyję. Mam wszystkie zęby i figurę jak z lat siedemdziesiątych. Godzina dziewiąta trzydzieści. Szykowanie. Ja jestem gotowa po piętnastu minutach. Gertruda po dwóch godzinach wygląda jak żywa karta z pokazu Diora z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego ósmego. A paszka jedwabna, broszka z bursztynem i bluzka, którą osobiście kupiła w Salzburgu w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym po dwóch lampkach Rieslinga. Godzina jedenasta. Wchodzimy do Złotej Jesieni. Zapach ziół, środków dezynfekujących i soku e, z aronii. Gertruda wchodzi jak do hotelu Ritz. Guten Tag, mówi do recepcji. Proszę zapowiedzieć. Pani Gertruda przyszła i jej towarzyszka życia, znaczy opiekunka. Godzina jedenasta dziesięć. Wita nas Emma z balkonikiem ozdobionym światełkami L E D. Loretta ma na sobie, na sobie kombinezon dresowy w panterkę i podejrzliwie patrzy na mój plecak. Jakby spodziewała się konfetti lub ciśnieniomierza. Waltrauda siedzi z kartą do bingo i tylko pyta: czy przyniosłyście coś z cukrem? Godzina jedenasta dwadzieścia. Zaczyna się festiwal wspomnień. Pamiętasz, Gertrudo, jak złamałaś obcas na balu strażackim? Oczywiście, ale potem tańczyłam dalej, na jednej nodze i w tańcu mnie, i w tańcu mnie poprosił dyrektor z Praxe, z Passau. A ten Węgier w Budapeszcie, co chciał ci oddać swoje mieszkanie? Mieszkanie to jedno. On chciał mi oddać swoją matkę.
Godzina dwunasta. Podano herbatę i ciasto. Emma przyniosła sok z aronii. Waltrauda próbowała dolać do niego coś na rozluźnienie, ale pielęgniarka ją przyłapała. Gertruda komentuje. I to jest różnica między domem starców a moim domem. U mnie wino jest legalne. Godzina dwunasta czterdzieści pięć. Loretta przynosi swój tablet i pokazuje zdjęcia z wnuczkiem. Gertruda patrzy, kiwa głową, po czym wyciąga zdjęcie swojej lodówki wypełnionej po brzegi. To mój wnuczek nie dzwoni, ale ja mam pasztet z truflami i salceson z Edeki. Godzina trzynasta trzydzieści, czas wracać. Koleżanki machają. Eee, Emma podtyka Gertrudzie ciasteczko na wynos. Prawdopodobnie z dwa tysiące dwunastego roku. Waltrauda mówi: Gertrudo, wyglądasz, jakbyś dopiero co zrezygnowała z kariery filmowej. Nie zrezygnowałam, po prostu mnie jeszcze nie odkryli. W samochodzie w drodze powrotnej pytam: Gertrudo, fajnie było? Kochana, ja te kobiety uwielbiam, ale gdybym z nimi mieszkała, to bym codziennie z balkonika wyskakiwała prosto do apteki po coś na nerwy. Godzina czternasta. W domu. Fotel, herbata, cisza. Anetto, gdy będę miała sto lat, pozwolę ci mnie tam zapisać. Ale tylko jeśli będę robić manikiur i puszczać opery. Umowa stoi. Ale póki co podaj mi to ciasteczko od Emmy. Może jeszcze nie jest radioaktywne. Opisałam Wam tylko jeden dzień, a tym razem jestem tutaj dziesięć tygodni. Nie zawsze jest wesoło, bo bywa smutno, obrażalsko, niespiesznie, wyjątkowo. Ale nigdy nie jest nerwowo. Mam szczęście po prostu. Ale najważniejsze jest to, że obie darzymy się szacunkiem i zrozumieniem. Moja praca to nie tylko wykonywanie czynności. Moja praca to poniekąd dawanie siebie tej drugiej osobie, żeby czuła się bezpieczna, żeby nie była samotna, żeby wiedziała, że może zawsze na mnie liczyć. Pozdrawiam, Anetta. Tak, na przykładzie tej historii podsumowanie pani Anetty jest trafne, zresztą została wcześniej e, nazwana przez e, panią Gertrudę e, swoją towarzyszką życia. I te osoby starsze bardzo często swoich opiekunów tak też traktują. Zachęcam do kolejnych e, przesyłania, do przesyłania kolejnych historii. Na ten moment dziękuję serdecznie. Pozdrawiam. Veritas To My, Jagoda Bokszczanin.